Okej, dobrze. Tak, to, to rozpoczynamy uroczystość świętych Piotra i Pawła, kolejny dwa tysiące dwudziesty czwarty rok i rozpoczynamy święcenie kutrów i łodzi rybackich, następnie msza święta na Zatoce na Kutrze. Na wieki wieków. Amen. Coroczna uroczystość świętych Piotra i Pawła gromadzi nas już tradycyjnie tutaj na naszym helskim nabrzeżu, abyśmy kontynuowali tę piękną tradycję poświęcenia kutrów i łodzi rybackich w dniu świętego Piotra, który jest patronem naszego miasta Helu. Modlitwa, którą odmówimy, wskazuje na analogię między płynięciem do portu ziemskiego, a tym naszym zdążaniem w łodzi Piotrowej do wiecznego portu zbawienia. Prośmy o błogosławieństwo Boże dla wszystkich kutrów, łodzi rybackich. Za godzinę, wypływając na wody zatoki, będziemy sprawować Najświętszą Ofiarę. Będziemy modlić się we mszy świętej za nasze miasto, ale przede wszystkim za y, mieszkańców, ale też za rybaków i marynarzy. Polecać będziemy Bogu trud ich pracy. Módlmy się. Boże najmiłościwszy, okaż swoją łaskę tym, którzy będą tą łodzią, tymi łodziami, kutrami pływać i na nich pracować, aby otoczeni Twoją nieustanną opieką osiągnęli upragnione dobra i zawsze bezpiecznie przybijali do zamierzonej przystani. Spraw, aby zawsze cieszyli się obfitymi połowami ryb, a kiedyś u schyłku życia, aby dotarli do portu wiecznego, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
I za naszych zmarłych, zmarłych marynarzy, rybaków, tych, którzy oddali, poświęcili swoje życie na morzu. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna i Ducha Świętego niech stąpi nad ten kuter i pozostanie na zawsze. Amen. Na pamiątkę w tym roku wracamy do starej edycji, tego, co jest najbardziej praktyczne i najbardziej takie trwałe. Taka pamiątka wydarzenia dzisiejszego dnia, właśnie ta nasza smycz do kluczy. Parafia Bożego Ciała w Helu, pokój i dobro, poświęcenie kutrów rybackich, Hel, dwudziestego dziewiątego szóstego dwa tysiące dwudziestego czwartego rok. Przejdziemy teraz tutaj...
dwudziestego drugiego.
Słucham?
A ja mam jeszcze z dwudziestego drugiego.
A jeszcze jest tak, właśnie wspominałem o tej torbie, też była kiedyś taka, bardzo praktyczne i fajne rzeczy. Przejdziemy teraz nabrzeżem tutaj, gdzie stoją nasze tutaj kutry i te statki wycieczkowe. Poświęcimy jachty i przejdziemy tutaj na poświęcenie kutrów. Na kutrach zakończymy, wsiądziemy, będzie okazja. Każdy, kto chciałby uczestniczyć we mszy świętej na wodach zatoki, proszony jest o to, aby podejść do kutrów, które są zacumowane tutaj przy tym nabrzeżu tam dalej. To są te wszystkie czerwone kutry Kogamaris, ale także będzie
I na łodziach, i na Każdy przyjmuje.
łodzie będą maszoperia chyba, tak, maszoperia i będzie też uczestniczyła w tym.
Można tam.
Także każdy, kto chce, może w tej mszy świętej uczestniczyć. I tutaj na pamiątkę to tam Mikołaj daje. Tak, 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 pamiątka taka.
Proszę bardzo.
Boże. Szczęść Boże! Wszystkich, którzy tą łodzią pływać będą, aby zawsze szczęśliwie wracali do wszystkich tutaj rozdaj po, po A E, na pamiątkę. Tutaj wszystkim. Nie, tutaj rozdaj, tak, tak, tak. Wszystkim tutaj, żeby wam się nic nie stało.
O, proszę. Jaka se upolowała. Więc tradycyjnie wszystkiego dobrego dla załogi. Tu dla załogi też pamiąteczka.
Ahoj, bracisku.
I tradycyjnie, jak co roku, najpierw, najpierw mogę.
Tradycyjnie, uwaga! To, to nie był grzeczny, może mu dziurę wypalić w czole.
Mogę. Ja się zawsze pytam, czy mogę pokropić. Ale zawsze się pytam tutaj y, pirata, bo to y, łódź piracka, pływamy po wodach, żeby się nikomu nic nie stało.
Pirata, pirata.
Zawsze mamy w uroczystość świętych Piotra i Pawła. Święty Piotr jest patronem naszego miasta. Święcimy łodzie y, rybackie, kutry rybackie. Za godzinkę nam kutrze na wodach Zatoki będzie odprawiona msza święta, także jak zdążycie przypłynąć z wycieczki po porcie, będziecie mogli przesiąść się na kuter i kuter będzie zabierał ludzi bezpłatnie na mszę świętą. To oczywiście chce. Błogosławieństwo Boga, przy pomocy Ojca i Syna, żeby tu się nic na tym kutrze nie stało. Dobrego dnia, dobrego wypoczynku. Został?
Tak.
Dobra.
Dobra, uruchamiamy silnik, ruszamy na wodę.
Jeszcze raz. Jeszcze jedną. Tak. Tak. O. Co? Ja. Daj mi ten, daj mi. Ale Hel się postarał. Jak to mam jeszcze raz? Piotr!
Niech ja, niech ja zobaczę tam dziury wypalone.
Zaraz, zobacz. Piotra i Pawła, poświęcenie kutrów i łodzi rybackich zawsze dwudziestego dziewiątego święcimy, czy pokropić, czy nie, czy jak tam? Tak jest? To dzisiaj wodą święconą. Dobrze, tak jest. Mikołaj, chodź, daj tutaj.
Już tylko nie chodzi.
Piotruś i Zunia, proszę.
Piotrusia tam tak sześć razy.
Piotruś, Piotr. Izunia, chodź, cześć.
Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Nie umiem? A pominie.
Fajnie, że jesteście, niech tutaj się nic błogosławić możemy.
A co wy jeszcze na ofiarę zbieracie?
Żeby się nic nie stało. Zawsze w uroczystość świętego Piotra i Pawła. O, wszystkiego dobrego. Troszeczkę głośniej, nie za bardzo. Można.
Nie wiem, czy ten ksiądz nie będzie się bał przestrzeni. Chyba dobrze.
Może ten sztandar zweryfikuje?
Możemy pobłogosławić, pomodlić się, tak jest.
No, czekamy.
Trzeba, a nie możemy.
Trzeba nawet. O, ja nie wiem, bo to tak różnie bywa, nie? Jedni chcą, inni nie. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego Ojca i Syna i Ducha Świętego, którzy tą łodzią pływać będą, żeby się nic złego nie stało.
Pływają i pływają.
I dużo ryb, dużo ryb.
I pływają, i żeby dużo ryb było. Tak jest, bo taka jest modlitwa.
O.
Twoją nieustanną opieką osiągnęli upragnione dobra, ale spraw, aby zawsze cieszyli się obfitymi połowami ryb, a kiedyś u schyłku życia dotarli do portu wiecznego pokoju, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Amen.
Niech tak.
Tu musisz wiadrami.
Robimy tak, żeby nie wypaliło. Szczęść Boże!
Szczęść Boże.
Nawet, nawet zrobimy na głos.
Katolicy.
Nawet na głos zrobimy. Nie, nie będzie przeszkadzać panu tutaj.
I wierzący.
Módlmy się, Boże najmiłościwszy. Okaż swoją łaskę tym, którzy tą łodzią, tym jachtem pływać będą, na nim odpoczywać, aby otoczeni Twoją nieustanną opieką osiągnęli upragnione dobra i zawsze bezpiecznie przybijali do zamierzonej przystani, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Na wieki wieków. Amen.
Amen. Ślicznie, kochani. Bardzo pięknie.
Ile osób?
Całą załogę, pięć. Proszę pięć tam, tak.
Gdzie mogę na ofiarę?
Mikołaju. A to tam do, do, tutaj do właściciel. A tu jest no, właściciel, armator, tak, oczywiście.
Szczęść Boże! Właściciel z Krakowa.
Boże.
Lubimy. Jezuita franciszkańska.
O, oj, to wszyscy z Krakowa przypływają. Boże najmiłościwszy, okaż swoją łaskę tym, którzy tą łodzią, tym jachtem pływać będą, na nim odpoczywać, aby, na, aby nabierali sił i otoczeni Twoją nieustanną opieką osiągnęli upragnione dobra, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Nie stało. No bo to tak. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pobłogosław, Panie Boże, tę łódź i tych, którzy na tej łodzi wypoczywać będą, aby szczęśliwie zawsze dopływali do celu, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Wypoczywajcie, kochani, szczęśliwie zawsze wypływajcie i wracajcie do... Będziecie wyruszać w rejsy, błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna i Ducha Świętego. Niech stąpi na tę łódź, na ten jacht, na tych, którzy tutaj odpoczywają, pracują, aby zawsze szczęśliwie wracali do portu, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Gdynia moje miasto. Pięknie. Stało, żeby wszystko grało. Módlmy się, Boże najmiłościwszy. Okaż swoją łaskę tym, którzy tą łodzią, tym kutrem pływać i na nim pracować będą, aby otoczeni Twoją nieustanną opieką osiągnęli upragnione dobra i zawsze bezpiecznie przybijali do zamierzonej przystani. Spraw, aby zawsze cieszyli się obfitymi połowami ryb, a kiedyś u schyłku życia, aby dotarli do portu wiecznego pokoju, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pięknie.
Proszę ojca, mogę ja syna kropnąć?
Proszę bardzo. Proszę bardzo.
No, dziewuchą jest, to jest.
A to kro. A to dziewuchę też kropnąć. O.
To ode mnie, od ojca.
Od ojca, tak jest. Wszystkiego dobrego, kochani. Bydgoszcz, Bydgoszcz. W Pakości pracowałem, w Pakości. Szczęść Boże wam. Mikołaj zaraz do was dotrze i tam szczęśliwie tyle, ile razy wypływali i się nurkowali, żeby tyle razy wychodzili, nie? Ciwszy, okaż swoją łaskę tym, którzy tymi kutrami pływać i na nich pracować będą, aby otoczeni Twoją nieustanną opieką osiągnęli upragnione dobra i zawsze bezpiecznie przybijali do zamierzonej przystani. Spraw, aby zawsze cieszyli się obfitymi połowami ryb, a kiedyś u schyłku życia, aby dotarli do portu wiecznego pokoju, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Najmiłościwszy, okaż swoją łaskę tym, którzy tą łodzią, tym kutrem pływać będą, na nim pracować, aby otoczeni Twoją nieustanną opieką osiągnęli upragnione dobra i zawsze bezpiecznie przybijali do zamierzonej przystani. Spraw, aby zawsze cieszyli się obfitymi połowami ryb, a kiedyś u schyłku życia, aby dotarli do portu wiecznego pokoju, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pięknie, cudownie, szczęść Boże, szczęść Boże. Jak będzie? No pewnie, pewnie, że będzie, musi być. Boże najmiłościwszy, okaż swoją łaskę tym, którzy tą łodzią, tym kutrem pływać będą, na nim pracować, odpoczywać, aby otoczeni Twoją nieustanną opieką osiągnęli upragnione dobra i zawsze bezpiecznie przybijali do zamierzonej przystani. Spraw, aby zawsze cieszyli się obfitymi połowami ryb, chociaż nie wiem, czy to łowi jeszcze, łowi. O, no to tym bardziej pokropimy. Obfitymi połowami ryb, a kiedyś u schyłku życia dotarli do portu wiecznego pokoju, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pięknie, cudownie, już są. Cudownie, goście. Pani Edyto, sekunda. Jest wizerunek. Bardzo dziękuję jeszcze raz za udzielenie zgody
Ja dziękuję
na, na publikację wizerunku, bo, bo to najładniejsze zdjęcie było, które się nadawało na, na, na ten. Wszystkiego dobrego. Spotykamy się za chwilę.
A z panoramą?
Cześć! Cześć! Boże najmiłościwszy, okaż swoją łaskę tym, którzy tą łodzią, tym kutrem pływać będą, na nim pracować, aby otoczeni Twoją nieustanną opieką osiągnęli upragnione dobra i zawsze bezpiecznie przybijali do zamierzonej przystani. Spraw, aby zawsze cieszyli się obfitymi połowami ryb, a kiedyś u schyłku życia dotarli do portu wiecznego pokoju, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Chodź też, chodź siostra. Chodź.
No i cudownie. Módlmy się. Boże najmiłościwszy, okaż swoją łaskę tym wszystkim, którzy tą łodzią, tym kutrem pływać będą, na nim pracować, odpoczywać, aby otoczeni Twoją nieustanną opieką osiągnęli upragnione dobra i zawsze bezpiecznie przybijali do zamierzonej przystani. Spraw, aby zawsze cieszyli się obfitymi połowami ryb, a kiedyś u schyłku życia, aby dotarli do portu wiecznego zbawienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Za chwilę widzimy się na mszy świętej. No. Bardzo się cieszę. Kuter Hel sto pięćdziesiąt, na którym będzie sprawowana msza święta. Już za chwilę po błogosławieństwie wypłyniemy na wody zatoki, aby tam sprawować Najświętszą Eucharystię. Jeszcze każdy, który by chciał, kto by chciał uczestniczyć we mszy świętej, może tutaj podejść, wsiąść na y, kutry i razem z nami we mszy świętej uczestniczyć. Modlitwa błogosławieństwa. Boże najmiłościwszy, okaż swoją łaskę tym, którzy tą łodzią, tym kutrem pływać będą, na nim pracować, aby otoczeni Twoją nieustanną opieką osiągnęli upragnione dobra i zawsze bezpiecznie przybijali do zamierzonej przystani. Spraw, aby zawsze cieszyli się obfitymi połowami ryb, a kiedyś u schyłku życia, aby dotarli do portu wiecznego zbawienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.